Od Lorki było wiele lepszych czołgów, choćby dwururka ostatnio. Oj, to prawda. Dwururka, czy też Lis, czy Renegat. Lorkę oceniam dość nisko w rankingu medów. Ma wysoką penetrację, ale tak niecelne działo i tak jest duże i tak miękkie i tak zbiera zawsze w piernicz. Bardzo przykro się gra tym czołgiem w większości bitew. Dopóki cię nie widać albo w ciebie nie strzelają, jest git, ale jak cię zaczną strzelać, to szybko się kończy zabawa. Żeby ten czołg chociaż miał dobre maskowanie i mógł snajpić, ale on do snajpienia się nie nadaje. Z tą celnością. Słabo się gra, strasznie słabo. Bardzo się męczę. Nie tego się spodziewałem, ale... Lorka jest Progetto, które wyszło po prostu teraz do sprzedaży, ale pokazuje tylko połowę możliwości Progetto. Zaryzykuję. Upośledzone Progetto, no upośledzone, mocno upośledzone. Bardzo mocno upośledzone. Najgorsze jest to, co właśnie teraz widzisz, czyli ten czołg zbiera fokus. Wszyscy strzelają w lorkę. Wszyscy. Jesteś zawsze priorytetem. Kurna, zasłania mi, no. Nie mogę przebić fałki, no. To jest najtwardsza ósemka w wocie teraz. Nawet w garnek bardzo trudno jest przebić.
Jak ta fałka strzeli, to będzie sygnał. Dobra, jest sygnał. Cierpliwość, cierpliwość. Większość magazynku zbiera fokus, tak, ale lorkę łatwo jest sfokusować, bo jest bardzo duża i nic nie odbija. Nie ma takiej szansy na rykoszet jak przykładowo Progetto. Progetto czasami coś tam odbije, zablokuje, a tutaj nie ma nic takiego, co jest w stanie zatrzymać pocisk. Nawet haek może być tutaj zabójczy. To jest jednak różnica, wiesz? Kiedy nawet dotknięcie jest tutaj gigantycznym kłopotem. Zbiję bazę raz, żeby mieć trochę więcej spokój. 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 Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. Tak jak mówię. Używam tutaj ulepszonego celowania z nagród, racji. I ten czołg nie jest w stanie trafiać czołgi na full skupieniu. Nie jest. Nie jest, no. Paskudne działo. Syndrom Skorpiona G to jest dokładnie to, czego można oczekiwać od lorki. Super celność na papierze, a w praktyce wszędzie, tylko nie tam, gdzie mierzysz.
Spierniczył. Jak opuścić kran? Na stronie WOTA się opuszcza kran. Isu ma mnie na hita, co nie? Dlatego tak czujny jestem. Wolałbym nie przywitać Isu. Kurde! Lorejnie! Sprzedaję ten czołg, naprawdę. Dlatego się zdziwiłem, jak napisaliście, że tyle osób z was kupiło ten czołg. Pa! 28. Oj, zginął od arty. Nice. Ja go nie zobaczę, to jest za daleko. Kółko tam nie sięga.
To wyglądało bardzo dziwnie, to jak to ISU jechało tak. To ISU wyglądało, jakby jechało tak tutaj. Pociski starczą na ISU, jak wszystko wejdzie. Ale raczej nie wejdzie wszystko. Przoduję. Na dupie.
Mógł to zobaczyć Artą oczywiście. Arta ma 360 hapsa, czyli na dwa strzały. Ja wiem, gdzie jest ona. Ona jest w K1. Nienawidzę lorki! Nienawidzę lorki! Nienawidzę lorki! Tarararara. Nienawidzę lorki! Tarararara. Nienawidzę lorki! Nienawidzę lorki! Nienawidzę lorki! Ja. <laughs> Mówiłem wam, że nienawidzę lorki kiedyś? <laughs> Szkoda, że 9, co nie? Gdyby było 10, to by było zarąbiście. No nic no. Nienawidzę lorki.